Witamy w kolejnym filmie stworzenia kanału Przeciwprawdowego. W kilku poprzednich pracach zajmowaliśmy się hipotetycznymi cywilizacjami pozaziemskimi. Dziś powrócimy do tego i przyjrzyjmy się, dlaczego wszystkie są przynajmniej na razie hipotetyczne, dlaczego jeszcze nie spotkaliśmy żadnych gości z innych światów, a może po prostu o tym nie wiemy? Czy kosmici żyją wśród nas? Na przykład Elon Musk wiosna tego roku opublikował na Twitterze to, co nazywał najsilniejszym argumentem przeciwko MZK-om. Wiesz, gdzie są wszyscy? Enrico Fermi, amerykański fizyk włoskiego pochodzenia, zadał pytanie grupie swoich kolegów w 1950 roku. Wskazał, że chociaż wszechświat jest wystarczająco duży i stary, nie znajdujemy żadnych pozostałości zaawansowanych pozaziemskich cywilizacji wokół Układu Słonecznego, takich jak ślady wyrzutni rakiet, technologii lub transmisji radiowych. Pomysł nazwano paradoks Fermiego, chociaż Fermi nie był pierwszym, który się z nim zajął. Podobnie pytanie zadał już w 1933 roku Konstantin Tsiolkowski, rosyjski naukowiec, pionier teorii lotu rakietowego i twórca społecznej astronautyki. A teraz prawie 100 lat później, czyż nie mamy jasnej odpowiedzi? Przyjrzyjmy się więc przynajmniej teoriom, nad którym pracują naukowcy. Obcy nie istnieją. Pierwszym możliwym wyjaśnieniem jest powiedzenie najprostsze i najnudniejsze. Opiera się na założeniu, że inteligentne życie zdolne do komunikacji międzygwiezdnej jest tak rzadkie i niezwykłe we wszechświecie, że żadna inna cywilizacja nie osiągnęła jeszcze wyższego etapu rozwoju niż ludzkość. Chociaż wszechświat jest ogromny i obejmuje miliardy gwiazd, niektóre z nich praktycznie wykluczyli pochodzenie życia, albo nie mają układów planetarnych, albo ich planety nie znajdują się w królestwie. A jak powstaje życie? Nawet nie wiemy tego właściwie. Zakłada się, że do tego niezbędne jest przypadowe tworzenie łańcucha DNA lub RNA. Co więcej, możliwe jest, że nawet na planetach, na których ewoluuje proste życie, ewolucja nigdy nie dotrze na bardziej złożonych komórek. Na przykład na Ziemi trwała około miliarda lat. Na przykład astronom Stephen Webb szacuje, że w naszej galaktyce może istnieć do 10 tysięcy planet wielokomórkowych. Ale Ziemia jest prawdopodobnie jedyna planeta, której mieszkańcy są zdolni do komunikacji międzyplanetarnej.
Czasem postęp i rozwój technologiczny mogą się również zatrzymać. Jeśli przyjrzymy się historii naszych przodków, przekonamy się, że kształt szkli na piersi zmieniał się przez milion lat. Istnieje również możliwość, że każda cywilizacja zostanie zniszczona w pewnym momencie swojego rozwoju, sama lub przez inne cywilizacje, zanim osiągnie komunikację międzygwiezdną. Obcy istnieje, ale jeszcze nie ma kontaktu. Jeśli przyjmiemy, że we świecie istnieje inne cywilizacje na tym samym lub wyższym etapie rozwoju niż ludzkość, pojawia się pytanie, dlaczego jeszcze o nich nie wiemy? Można to tłumaczyć naprawdę tym, że nie podejmują wypraw międzygwiezdnych, bo jest to zbyt drogie lub niebezpieczne. Możliwe też, że kosmici dopiero niedawno osiągnęli swój etap rozwoju i nie zdołali się z nami skontaktować. Albo są zbyt daleko, w ogóle nie wiedzą o człowiectwie lub po prostu nie sami zainteresowani. Jest też wyjaśnienie, że komunikuje się z nami, ale za pomocą sygnałów, których nie możemy uchwycić. Albo ich nie rozumiemy i nie potrafimy ich właściwie rozszyfrować i zinterpretować. Na przykład niektórzy ludzie przypisują pozaziemskie pochodzenie kręgom zbożowym. Obcy istnieje i część ludzkość komunikuje się z nimi. Poglądy te można raczej zgrupować w sferę nienaukowych teorii spiskowych. Na przykład dobrze wiadomo, że w strefie 51 w amerykańskim stanie Nevada naukowcy badają kosmitów i ich technologie. Niektórzy uważają, że kosmici kontaktowali się z ludzkością w przeszłości, a dziś możemy znaleźć świadkowie do tego kontaktu. Pomysł spopularyzowany przez szwajcarskiego pisarza Erich von Dänikena. Istnieje również scenariusz, który twierdzi, że Ziemia służy jako zoo, rezerwat lub biologiczna stacja testowa dla kosmitów. John Ball wysunął tę hipotezę w 1973 roku, argumentując, że ludzkość buduje rezerwaty przyrody i ogrody zoologiczne poza nietknięta przyroda, aby różne gatunki mogły nadal ewoluować w sposób naturalny. Zwraca uwagę na możliwość, że niezwykle zaawansowana cywilizacja zorganizowała dla naszego rozwoju taki rezerwat na Ziemi. Według Balla nie ma między nimi a nami interakcji, ponieważ nie chce ich znaleźć. Podobna teoria jest tak zwana hipoteza planetarna. Zakłada, że świat, w którym żyjemy, jest wirtualna symulacja mająca na celu stworzenie iluzji, że jesteśmy jedyna inteligentna cywilizacja we wszechświecie. Czymś w rodzaju Matrixa.
Wygląda na to, że mamy wiele pomysłów, hipotez i opinii, ale wyjaśnienie tego paradoksu wciąż jest widoczne. Oczywiście nasz ulubiony Elon Musk, którego często zabieramy do wizjera, ma też ciekawe opinie na ten temat. Był sceptycznie nastawiony do teorii cywilizacji pozaziemskich. Na przykład wiosna tego roku opublikował na Twitterze to, co nazywał najsilniejszym argumentem przeciwko MZK-om. To wykres, który pokazuje, jak bardzo poprawiła się rozdzielność kamer od XIX wieku, podczas gdy filmy lub zdjęcia przechwytuje UFO są wciąż niewiarygodnie słabej jakości. Chociaż dotyczy to nagrań amatorskich, istnieje również przypadki, w których UFO zostały zarejestrowane przez pilotów wojskowych i nagrane. Latem tego roku rząd USA wydał raport stwierdzany, że 144 przypadki obserwacji tajemniczych obiektów latających zostały zgłoszone przez pilotów w ciągu ostatnich 17 lat, z których tylko jeden został wyjaśniony. W innych przypadkach nie jest jasne, co się działo, ale pewnie jest, że obiekty zachowywali się dziwnie na miejscu, zachowywali spokój, nawet przy silnym wietrze lub zleciali z ekstremalnych przestrzegami, nie wiadomo jednak, w jaki sposób były napadane. Według władz USA obiekty te nie odpowiadały żadnej znanej im technologii. Czy to naprawdę obce statki, które przelatuje nad naszymi głowami i z kilkoma wyjątkami umykają ludzkiej uwadze? Wydaje się, że te zeznania o obserwacjach UFO, a dokładniej UAP, jak się dziś słusznie mówi, zmieniły również pogląd Muska, który niedawno wypowiadał się na ten temat w wywiadzie dla radia i przyznał, że może są wśród nas, nie wiem. Wyraził też pogląd, że jeśli inteligentni kosmici istnieją i wiedzą o Ziemi, to bez wątpienia nas obserwują. Co ty myślisz? Czy gatunek ludzki jest jedyna inteligencja daleko i szeroko? A może na naszej planecie są obserwatorzy, którzy prześlą swoje wiedzę o ludzkości na ich odległe planety? A może są bardziej strażnikami i karmicielami, a cała Ziemia jest dla kosmitów rodzajem rezerwatu przyrody lub zoo? Będę szczęśliwy, jeśli napiszesz mi to w komentarzach.